Cześć wszystkim, ja jestem Paszi i znalazłem nową grę. Tak, nową grę Brick Rigs. Oczywiście w nią grałem i od innych youtuberów ją ściągnąłem. No ale to jest nieważne. Zacznijmy grać. O, dobra. I trochę w to już grałem. I sobie pójdziemy na mapę crash testów, żeby zrobić jedną ważną rzecz. No ja lubię wojsko, no to military oczywiście i tank. I patrzcie, co znalazłem. To jest czołg. Nawet LOL się nazywa. Ale to jest czołg. To jest czołg. Teraz jest jeszcze ważna rzecz. No, może i trochę wygląda jak czołg, bo strzela, ale nie jeździ jak czołg. Jak coś, lewy dolny róg, tam gdzieś będziecie mieli, ile ja jadę na godzinę. Oczywiście wszystko tu się wywraca. Jak to w grach. No, popatrzcie sobie. No to już 200 na godzinę jedzie. A to czołg jest. Jak to jedzie? Jakby to było Lamborghini, to okej. Ale to jest czołg. Nie Lamborghini. To jeszcze strzela z tymi swoimi wydechami. No ale nie o to dzisiaj chodzi. Dzisiaj chodzi o to, że tym wspaniałym czołgiem będziemy przejeżdżać różne auta. Może i to nie będzie jakiś super temat, ale jak wy zobaczycie, jak to się niszczy, tutaj będziemy mieli kolejkę do śmierci oczywiście. Śmierdzi, tak, do śmierdzi. Potem będziemy się przez autobusy przebijali i tak dalej. No ale tutaj mam drugie auteczko do śmierci. Do kolejki do śmierdzi. O, ta kolejka będzie tutaj. Będą trzy autka jak na razie, choć można by było więcej. To znaczy... A, dobra. Jednak trochę więcej ich dam. To będą takie normalne auta.
O. Nie tylko to będą auta. Okej. To znaczy, głównie to będą auta, ale nie tylko. Czemu to wydaje dźwięk samolotu? No wsłuchajcie się. To znaczy samolotu, helikopteru, no. Nie, E, F. Okej. Tutaj jednak nie będzie ich tak mało, tylko troszkę więcej. Troszeczkę, bo chciałbym też trochę, a nie, inne autkę sobie tam dać. Inne trochę. To też jakieś głośne jest. I na początek tego wszystkiego, to znaczy może nie na początek, na początek chyba damy coś fajnego. Szybko, Paszej, wymyślaj coś mocnego. A, to! No tak. Okej. Okej. Pięknie. Teraz możemy jechać. Jedziemy. Jezus Maria, ja to ściszam. Już. Po zabawie. Szczególnie po tym aucie. Nie wiem, czy widzieliście, ale ta sekunda tego zderzenia to jest coś pięknego, no. Okej. Teraz to autko możemy... To autko już się raczej do niczego nie nada, ale... Wjeżdżamy! O. Albo nie, tak nawet będzie lepiej. To silnik może wybuchnie, bo nie będzie okryty. Oj. Okej. Kurde. Jest git. Staniemy sobie tutaj. Okej. Kurde. Kurde. Okej. Jedziemy.
Prawie trafiłem. Ale jedziemy. Czekajcie, nie, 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 nie zapomniałem ważnej rzeczy. Kurde, no. Ale kurde, jak mogłem o tym zapomnieć? Tylko którym przyciskiem to się robiło? T? Nie. I? Nie. I? To znaczy U, I, O, nie. P? Tak? Nie. P nie. Czemu ja tym nie mogę pojechać? Czy ja w ogóle... No, bo zwolniłem czas. Ale dziwne jest to, że jechać nie mogę. To mnie najbardziej zastanawia, czemu ja jechać nie mogę. No jedź! No nie! Czemu tym jechać nie mogę? Trzeba od nowa. Jezus, no kurde, czemu nie można tym jechać? Dobra, nieważne. To auto nas już nie obchodzi. Można jechać. Kurde, zapomniałem zwolnić czasu, to znaczy na chwilę. Ale patrzcie, to auto mu opony wybiło, więc było potężniejsze. Jakby to auto rozumiem, bo ono tu stało gdzieś. Ale bo to auto to tutaj, tu, stało tutaj. A jest teraz gdzie? Jest tutaj. To auto nie było mocniejsze. A miało być. Zły początek. No nie, tego się nie da zniszczyć. Nie. Nie zgadzam się. Jeszcze to niezniszczalne jest. Bo ja to chciałem tutaj zniszczyć, bo mi się nie chce tego resetować. To znaczy no wywalać z mapy, bo to fajne jest.
No to znaczy niepotrzebne, ale fajne na pamiątkę. Zobaczyłbym, czy dałoby się tym jechać kiedyś jeszcze. Dobrze. To ja to nie nazwę LOL, tylko czołgi śmierdzi. Śmierci. Śmierci. No. Ręka na P. I lecimy. Jocie. Nie zwolniłem czas teraz. No teraz odwolniłem, ale... I koła. Ta auto ma tylko jedno koło. To się nadal toczy. Jezus Maria. Dobrze, ale... No zobaczmy zniszczenia. A tu jest to auto. Za małe. Czekajcie. Poczekajcie chwileczkę. Teraz może być. Teraz może być. Wiem, mnie też to już nudzi. Każdy zna to uczucie, jak wymyślasz pomysł na odcinek, a w końcu wychodzi tak, że i widzom, i ci się nudzi. Koszmarne uczucie. Ja tych opon chyba nie przebiłem. Nie przebiłem, ale to ciche, takie w porównaniu do tamtych aut. Ojej. Dobra. Jedziemy z tym koksem. U, U, A, hu, hu. Kurde, hu, hu, ha. Chyba było. Ej, dobra. <clears throat> Nie ma zimy. Jest wiosna. Ciepła wiosna. Ja tak na swoje oko, to tam za oknem to z 20 ponad stopni jest. Ale kogo to obchodzi? Niech obchodzi, kogo to obchodzi? Na pewno nie moich kochanych widzów. O kurde! Ale to słabo się zniszczyło. Nie podoba mi się to. Czekajcie. Czemu to tak mało się zniszczyło? Nie. Nie. Tylko nie to.
Najgorsze uczucie ever. Znaczy, no, najgorsze, no, najgorsze. Dla ludzi, którzy, jakby to powiedzieć, no, nie znalazłem słowa. Dla youtuberów, no. Dla takich youtuberów, którzy kochają rozwałkę. Rozwałka to ich żywioł. Strzelaj! Dobra! A! O kurde, ale mało się rozwaliło. F. I zobaczcie, jak to mało się Dobra, dużo się rozwaliło. Z tego cabrio się zrobiło. A nasze auto wyrusza w długą podróż. Co ono robi? To jest piękne. O, ja zaraz przy nim będę, zaraz koła dotknę. Koła dotknąłem. Koła dotknę zaraz. A w rzeczywistości. Koła dotykam. No. Dobra. Nieważne. Zaczynają mi się w głowie rodzić głupie pomysły. Nie, nie na odcinki. Tam nie wiem, co w następnym odcinku zrobię. Wiem, że mnie długo nie było. Dzisiaj 2 albo 3 odcinki nagram. Kurde. Ja chcę, żeby było śmieszniej. A wiem, jaki następny odcinek nagram. Jednak wiem. A dzisiaj mam 3 do na... A czemu to tylko w jedną stronę skręca? Bo ja jakby skręcałem w prawą, a to w lewą skręcało. Tutaj. Tu będzie źle. Bo to mniej więcej wjedzie tu, środek auta i się w sumie najmniej zniszczy. Dobrze, pojedźmy.
I... A, zapomniałem zwolnić tempa. Więc jeszcze raz. Zginąłem. To jest złe. I teraz wszystko od nowa. O nie, to jedzie, to muszę jak najszybciej. Tu nie ma. Nie znajdę tego krzesła. W takim razie to wszystko na ten odcinek, więc pa cześć!